Witajcie, drodzy inwestorzy i traderzy. Z Tobą w ramach usługi analitycznej System.GURU.Markets. Zacznijmy od ogólnych danych o firmie. Przyjrzyjmy się każdemu parametrowi nieco bardziej szczegółowo. Jeśli to konieczne, możesz go zatrzymać. Sugerujemy, abyś przyjrzał się bliżej każdemu parametrowi firmy. Porównamy główne wskaźniki fundamentalne spółki Simulations Plus Incorporated, ticker SLP. Niniejsza recenzja opiera się na informacjach z dnia 15 lipca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets organizacja Simulations Plus Incorporated należy do podkategorii ETMET. W analizie bierze udział 38 firm. Pod koniec filmu zobaczymy, jakie decyzje zostały podjęte. Ogólna ocena firmy 8,5 na 10 punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi 3,8 punktów. Jeśli spojrzeć na to szerzej, w kontekście całego rynku giełdowego jako całości, można zauważyć, że średni wynik dla całego rynku akcji wynosi 1,8. W porównaniu z wynikiem 8,5 punktów Simulations Plus Incorporated. Porównanie ruchu ceny akcji spółki Simulations Plus Incorporated i podkategorii akcji. Możemy zobaczyć, że w ciągu ostatnich 12 miesięcy akcje spółki Simulations Plus Incorporated wykazał zmianę na poziomie minus 54,6%. Wobec dynamiki cen dla podkategorii wynoszącej 50,6%. Kapitalizacja rynkowa spółki Simulations Plus Incorporated o wartości i 35 miliarda dolarów. Z kapitalizacją rynkową wynoszącą 99 miliardów dolarów, podkategoria ta jest. Wartość księgowa spółki wynosi i 19 miliarda dolarów. Kapitalizacja księgowa tej podkategorii wynosi 21 miliardów dolarów. Porównując udziały rynkowe i kapitalizację bilansową, widzimy następujące dane. Zajęty udział Simulations Plus Incorporated w podkategorii przy ocenie wartości giełdowej wynosi 355 tysięcznych procent. Wartość księgowa wynosi 913 tysięcznych procent. Ocena udziału organizacji w rynku i wartości księgowej podkategorii dobra 1 PKT.
Badana firma nie ma długów. Wynik w zakresie poziomu zobowiązań dłużnych przedsiębiorstwa bardzo dobry, 2 PKT. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku spółki wynosi 48,8. Ze średnią w podkategorii 0. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do zysku w porównaniu z organizacjami z podkategorii bardzo dobra, 2 PKT. Zyski za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 7 milionów dolarów. Oczekuje się, że przyszłe zyski w ciągu najbliższych 12 miesięcy wyniosą 20 milionów dolarów. Ocena wskaźnika prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu z podkategorią dobry 1 PKT. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi 4,5. Średnia w podkategorii wynosi 4,1. Ocena wskaźnika wartości wymiany do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami podkategorii TOUL 0 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 80 milionów dolarów. Przychody w ciągu następnych 12 miesięcy mają wynieść 130 milionów dolarów. Ocena wskaźnika oczekiwanych przyszłych przychodów w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra 1 punkt. Marginesowość wynosi 9,2%, a średnia dla tej podkategorii wynosi minus 2%. Ocena marży sprzedaży w porównaniu do wskaźników firm z podkategorii dobra 0,5 PKT. Udział spółki pod względem liczby zatrudnionych w tej podkategorii wynosi 429 tysięcznych procent, co stanowi 21% więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Kwota kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika organizacji wynosi 1422 tysiące dolarów. Natomiast w przypadku podkategorii kwota ta wynosi 1720 tysięcy dolarów. Ocena kapitału rynkowego przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobra 0,5 PKT. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika wynosi 29,1 tysiąc dolarów. Ze średnią w podkategorii minus 8,4 tysiąc dolarów. Ocena zysku przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobry 0,5 PKT. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi 318 tysięcy dolarów. Podkategoria 423 tysiące dolarów. Ocena przychodów przypadających na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników z podkategorii dostateczna 0 PKT. Wolumen transakcji sprzedaży wynosi 9,6%, przy średniej dla podkategorii wynoszącej 4,6%.
Wskaźnik techniczny RSI 14 pokazuje poziom 33% dla firmy Simulations Plus Incorporated. Natomiast w przypadku podkategorii poziom ten wynosi około 51%. Aktualna cena akcji spółki wynosi około 17,48 dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około 28,51 dolara amerykańskiego. Przejdźmy do tabeli zamówień, jest ona dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie publicznie przyjęte decyzje w tym sezonie przez system informacyjno-referencyjny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie analizy firmy Simulations Plus Incorporated. System informacyjno-referencyjny do oceny stanu zapasów GURU.Markets decyzja została podjęta. Zlecenie otwarcia wzrostowego na poziomie 17,47 dolara amerykańskiego. Transakcja została otwarta ze względu na fakt, że spółka ma dość wysoką wycenę i wahania cen. Ocena spółki opiera się na kryterium oceny, indeksie Akime. Zysk ustawiony jest na 24,3. Stop loss ustawiony jest na 10,91. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. W tym przypadku kolejność ustalana jest niezależnie na podstawie wyników sesji z dnia 14 sierpnia 2025 roku lub w ostatnim dniu handlowym przed tą datą. Serce, EVH, stanie się transakcją bilansującą na sprzedaż. Film o równoważeniu zamówienia będzie lub już został opublikowany na tym kanale. W przypadku zamknięcia któregokolwiek ze zleceń, podstawowego lub bilansującego, drugie zamówienie jest ustalane po cenie ostatecznej. Bardzo dziękuję widzom za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacyjnego GURU.Markets.